Spódnicę?
No możemy też.
Zaczynamy? Dobra, ale ty na przykład zwracasz uwagę w ogóle na składy materiału?
Wiesz co, jak już jest całkowicie beznadziejny, to nie wezmę, ale...
Czy udajesz, że jest dobry skład i tak jakby na tyle jest to fajne, że i tak biorę?
Nie, jakbym wiedziała, że się w tym ugotuję, no to nie, ale
O, Boże, a ja byłam przekonana, że to jest jedwab, ale to nie jest jedwab. Moja ogromna wiedza niestety tutaj poszła.
się skończyło, no to nie. No to jedziemy dalej.
Ja.
No to jest piękne. Psi, psi.
Uuu.
Tylko nie wiem, gdzie tu jest przód, a gdzie tył, jakbyś to widziała.
Uuu. Ale czekaj, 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 bo to nie jest, to jest taka narzutka.
Aha!
No, ale to jest taki klimat japoński.
Ale to jest hiper w ogóle przeźroczyste.
Wydarzyła teraz. Na tyle jest to ciekawe, że póki co bym to jednak wrzuciła, a zastanawiać się ostatecznie będziemy później.
No ładne, mi się to podoba. Co my tu mamy? Marynaryczki, nie bluz.
Ja wiem, że ty może nie masz takich w szafie, ale to, co ja mam na sobie, to ja uważam, że mogłoby fajnie na tobie wyglądać, więc skupmy się na tym, żeby znaleźć coś takiego, co być może będzie dla ciebie fajne.
No. No to jest super.
W ogóle to jest dział męski i w dziale męskim są takie skarby marynarkowe. Na pierwszy rzut oka nie jest może idealna, ale wnętrze mnie tutaj najbardziej interesuje. Silk wool, czyli połączenie jedwabiu z wełną. Wygląda tak nijak, a ten kolor to dla ciebie na pewno nie jest odpowiedni. No.
A to?
No i tu mamy taką kratunię, ale ja oczywiście będę...
To jest...
Ej, no, że Prokop ma swoją markę, to ja tego nie wiedziałam.
No.
No ciekawe, co Marcin Prokop powiedziałby na to znalezisko, Asiu.